Witajcie moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na tutorial na kartkę. Będę korzystała z papierów firmy Altairart. To jest kolekcja On the Wings of a Rainbow. Ostatnio są to chyba moje ulubione papiery. Dużo prac z nich, dużo kartek i jeszcze chyba album powstał z tej kolekcji. Tutaj możecie zobaczyć, zostały mi jeszcze dwa pełne arkusze. No i takie ścinki, ale ja te ścinki też przechowuję, bo czasami mi się przydają jako dodatki do różnych prac. Jako bazę kartki wykorzystam jedną z baz gotowych, z tych takich gotowych baz z Actiona. Wykrojniki również z Actiona, to jest wykrojnik krajobraz i zamek. Jak możecie zobaczyć, tutaj już sobie rozpakowałam, wszystko przygotowałam. Będę za chwilę wycinać. Pierwszy raz korzystam z tego wykrojnika zamka, także możecie widzieć wykrojnika w kształcie zamku. Będziecie mogli zobaczyć, jak się prezentuje. Dobrze, baza jest w formacie 13,5 na 27, czyli kartka jest 13,5 na 13,5. Tutaj przyklejam jeszcze dwa fioletowe kwadraty o wymiarach 13 na 13 cm. I jako tło, takie to główne tło, będzie kartka w formacie 12,5 na 12,5 cm. Tutaj z tej kolekcji wybrałam sobie taką stronę, gdzie była tło w kolorze nieba, powiedzmy, a dół kwiatowy, tak żeby to dawało dobre tło do tego zamku, który będę tutaj umieszczać na przodzie. Zaraz zobaczycie, jak to się będzie wszystko prezentowało. Tutaj jako pierwszy poleciał wykrojnik, skorzystałam z wykrojnika, tego wykrojnika krajobrazu. Tutaj wycięłam sobie trawkę w kolorze ciemnej zieleni. Muszę ją trochę przyciąć, bo jest nierówno, dół jest nierówny, także muszę go dobrze, dobrze przyciąć, żeby pasował i żeby nie wystawała ta zielona trawka. Tutaj zmieniłam sobie trochę perspektywę nagrywania, także myślę, że będzie Wam się lepiej oglądało. Jak możecie widzieć, tutaj przykleiłam już zieloną trawkę, jest teraz mury zamku, przyklejam, które są w kolorze fioletowym. W ogóle powiem Wam, że ten zamek jest fantastyczny. Ten wykrojnik za niecałe 15 zł jest po prostu, no, bardzo się opłaca. Tak jak wcześniej wydawałam dużo więcej pieniędzy na wykrojniki, ponieważ nie wiedziałam, że nawet jest taki sklep jak Action, zresztą z AliExpressu tak samo nie korzystałam i nawet nie wiedziałam, że można te wykrojniki w trochę taniej kupić. Jak już się decydowałam na jakiś wykrojnik, to musiała być to przemyślana decyzja, chociaż i tak nie było, bo generalnie niektórych wykrojników żałuję, wydałam trochę za dużo pieniędzy, a nie korzystam z nich tak często, jak myślałam. Dobrze. Tutaj widzicie, mamy już zarys zamku, są to mury.
Ja przyklejam oczywiście wszystko na... Póki co tutaj nie stosuję i nie wiem, czy będę stosowała kosteczki dystansowe. Może do tych elementów do wycięcia, które widzicie tutaj na górze. Tam jest nosorożec, jednorożec, wróżka i motylek. Być może do nich będę stosowała, ale póki co stosuję wszystko przyklejam wszystko na klej Magic. Dobrze, tutaj są już doklejone drzwi. Będzie zarys okna, framuga. Ja jeszcze mam zamiar przykleić tutaj takie w tych oknach, żeby było wrażenie, takie żółte, żółte fragmenty, żeby było wrażenie, że jest zaświecone po prostu światło. Jeszcze zobaczę, jak to będzie wszystko wyglądało. Tutaj macie okiennicę w takim kolorze. Pomyślałam sobie, że ja ogólnie lubię łączyć takie mocne kolory i fiolet z niebieskim to jest dla mnie dobre połączenie. Wiem, że nie wszyscy będą zwolennikami takiego połączenia kolorystycznego, ale ja lubię. Lubię generalnie kolorowe prace i to połączenie mi się wydaje, że będzie pasowało. Tak jak widzicie, doklejam tutaj żółte takie fragmenty wypełnienia, żeby dawało takie wrażenie, że jest po prostu zaświecone światło. I tutaj na dole tak samo. Powiem Wam, że a propos tych papierów, ja je otrzymałam w paczce. Paczkę udało mi się wygrać w wyzwaniu październikowym na blogu Altairart. Napiszę Wam wszystko tutaj w opisie filmu i nie wiem, czy można podlinkować link do kolejnego wyzwania styczniowego. Jeśli będzie można, to też Wam wrzucę taki link. Dobrze, i także myślę, że naprawdę warto brać udział w takich wyzwaniach. To było moje pierwsze wyzwanie, którym brałam, nie, drugie, ale pierwsze wygrane. I myślę, że naprawdę warto. Ja tutaj widzicie, już dokleiłam dach i tutaj takie jeszcze fragmenty też w kolorze niebieskim, żeby wszystko pasowało do siebie, tak jak sobie to zaplanowałam. Tak prezentuje się już zamek w całości. Naprawdę szybko się go tworzy. Jeszcze raz powiem, że ten wykrojnik jest fantastyczny. Pasuje do tych papierów idealnie. Tworzy się taki naprawdę bajkowy klimat. Tutaj przyklejam jaśniejszą trawkę dla kontrastu. I zaraz będę przyklejała jeszcze w ciemniejszym kolorze, tak żeby było takie wrażenie, że jest może nie za górami, ale za lasami. <laughs> Ten wykrojnik, taki właśnie krajobraz, nie sądziłam, że będę z niego korzystać tak często. Ja koło tego wykrojnika przechodziłam już kilka razy i myślałam, że nie będzie mi potrzebny, bo jakoś tak, no te góry, tak jak mówiłam, te góry mi się podobają w tym wykrojniku najmniej, mogły być bardziej zarysowane, to wszystko tak fajniej wyglądać, ale ta trawka jest naprawdę, naprawdę z niej korzystam na tyle często, że mogę Wam ten wykrojnik polecić. Dobrze, widzicie, jak się już prezentuje przyklejona trawka. Teraz będę doklejać kwiaty, które wycięłam sobie z takiej, wiecie, jak macie w kolekcję papierów, szczególnie w tych bloczkach 30 na 30 te elementy są naprawdę wyraźne. I tam były po prostu kwiaty jako elementy do wycinania. Tutaj sobie jeszcze przycięłam taki malutki fragmencik kwiatów, który zaraz będziecie mogli zobaczyć, który też tutaj dokleję. Myślałam na początku, że te kwiaty z tyłu wystarczą, ale jednak jak przykleiłam zamek, to wszystko się tak zagubiło i jednak postanowiłam jeszcze dokleić kwiaty na przodzie. Tutaj możecie zobaczyć motylka, którego też zastanawiam się tutaj, gdzie go umieścić. Czy umieścić go na dole, czy na górze i jego przyklejam na kosteczkach dystansowych, na jednej kosteczce albo na dwóch, tutaj jak chcecie. Ja go przykleję w tym miejscu, myślę, że będzie tak pasował idealnie. I jeszcze jednorożec, który musi być na samym przodzie. To on też jest właśnie wycięty z tych elementów do wycinania. Powiem Wam, że no, ta kolekcja to jest naprawdę fantastyczna robota. Pasuje i do prac dziecięcych, i do takich, ja bym powiedziała, że ona będzie pasowała też na pewno do kolekcji, znaczy do prac walentynkowych. Jeśli nie będziemy dodawać tych elementów dziecięcych, tylko właśnie wykorzystamy same kwiaty. Może nawet zrobię jedną pracę walentynkową z tą kolekcją. Zobaczymy jeszcze. Tutaj widzicie, jak przyklejam wróżkę. Ja ją chyba umieszczę tutaj trochę bardziej tak właśnie, żeby była trochę nie na prosto, tylko tak trochę na ukos przyklejona i ona też będzie naklejona na dwóch kosteczkach dystansowych. Trzech nawet, czterech. Będą jednak cztery kosteczki. Ja korzystam z takich, w sumie to wiem, że są różne rozmiary kosteczek, znaczy różne rozmiary, różna wysokość tych kosteczek, ale ja jakoś korzystam zawsze już od kilku lat z tego samego, bo zamówiłam w 2018 albo w 2019 roku, nie, 2018 chyba z 10 czy z 15 opakowań tych kosteczek i tak właśnie do tej pory korzystam. No nie korzystam jakoś strasznie często z nich, ale bo jednak prace warstwowe to nie jest mój konik, ale czasami z nich korzystam. Tutaj jeszcze zastanawiałam się, czy nie dokleić tego dużego motylka, ale jednak Bo wiecie, żeby tak nie przysłaniał trochę tej pracy. Nie wiem, czy nie pasowały właśnie tutaj na górze pracy, ale no, ostatecznie zrezygnowałam z jego doklejenia w tamtym miejscu. Dobrze, i co, moi drodzy? Tak prezentuje się już gotowa praca. Ja sobie tutaj posprzątam biurko, żeby było ładnie się prezentowała. Tak jak mówiłam, korzystałam z papierów z kolekcji On the Wings of a Rainbow firmy Altairart. W poprzednim filmie już widzieliście pracę z wykorzystaniem tych w której korzystałam z tych papierów. Też korzystałam z wykrojnika w kształcie leśnego domku z Actiona. W ogóle te dwa wykrojniki to będą moje ulubione wykrojniki. Naprawdę prezentują się genialnie. Na dzisiaj to tyle i dziękuję Wam za oglądanie.